Siemaneczko, tutaj MP7, a ze mną jest...
Patka, witajcie, ludzie.
I dziś gramy w Shakes and Fidget. Sorka, że nie gramy na tym wcześniejszym świecie, co z Lerwym grałem, no ale trudno, już gramy na tym i myślę, że się zadowolicie.
Dobrze, a to jest
Ogólnie to jest taki specjalny odcinek na 31 grudnia, czyli zakończenie roku. Nie będziemy oczywiście mówić o Tusku, o polityce, spokojnie.
Sylwester.
To będzie normalny odcinek.
Dokładnie tak. I to jest nowy kanał mój, nie tamten, którego nazwy nie pamiętam. Dobrze, więc grajmy. I ogólnie ja będę zbierać hajs, MP7 będzie zbierał expa. Ja założę naszą gildię.
Jak się nazywasz?
Ja z niej spadkam. No chyba
Spoko, to ci pokażę. Sorry, że mi klawiatura tak piszczy i w ogóle streszczy i w ogóle co tam robi. Ale to jest tak po prostu wina laptopa, bo ja oczywiście nie mam komputera, przepraszam was za to bardzo.
straszny. Ja też. Ale jakoś nie trzeszczę, ponieważ mam monitor i klawiaturę oddzielną, więc jest spoko.
To jest Patka.
No.
Oczywiście tak ona chyba nie wygląda w normalności. Znaczy się, no nie, raczej nie.
To dawaj, zaprosiłeś mnie, co?
Ale tutaj się nie da zaprosić.
Da się, idziesz do sali chwały i tam zapraszasz. Jak się nazywasz?
No ja, jak mam się nazywać?
MP7?
No nie, no kurczę, Wacław.
A ciebie tu nie ma.
No to mój... Nie wiem. Nie da się...
O, jesteś. Okej, jesteś, jesteś. Mam cię.
Widzicie, nie da się zaprosić. Napiszcie...
Mam ciebie. Mam ciebie.
O właśnie, nie powiedzieliśmy, że będzie na spadki kanału i z mojego.
Ja ciebie mam.
I podamy wam link w opisie.
Tak, tak. Okej.
Tak jest.
Da się do ciebie jakoś zaprosić, czy coś?
No właśnie nie da się. Zrozum to.
Jak to się nie da? Jak SPSP gram.
No nie da się.
Jak to się nie da?
No jakoś się nie da.
Dobrze, więc robimy tutaj...
Ej właśnie, chyba że... Ej dawaj, że tak jakby zrobimy, że ty mnie będziesz atakować i będziesz kasę dostawała, że mnie zabijasz i to będzie lepiej, okej? Ja, to dawaj mnie teraz atakuj, bo...
Aha, cheating, spoko.
No, bez przesady, bez przesady.
Mi tam się podoba. MP7. Już ciebie atakuje, nie ma sprawy.
O nie! Nie, co ja zrobiłem, przepraszam was za to bardzo.
Chyba że ty wygrasz, co nie? Może być też tak.
A nie, bo ja mam tylko łapkę, a teraz... Patrzcie, widzicie? To są place'y, widzicie? Z żywiołakiem ognia wygrałem pięścią. Pięścią, proszę państwa, pięścią.
Wow, 3! Nie no, chyba bardziej mi się opłaca robić tę misję.
No to, ale to i to będziesz miała robić. Proszę państwa, tutaj. Zobaczymy ich spadkę i mnie w akcji.
Hajs, ten jest najlepszy.
Aha, to nie była zbyt wyrównana walka.
No a...
Minuta, minutę muszę poczekać, więc ja tutaj może zrobię cięcie.
No strata 3.
No to chyba że o czymś powiemy. Powiedz jakiś kawał.
Ja kawał? Ale ja się nie znam na kawałach.
Dobrze, czekaj, ja coś muszę sobie przypomnieć. A, co robi blondynka w sklepie na kolanach? Szuka niskich cen.
Dobrze, my zrobimy cięcie i wracamy po karczmie.
Przerwie.
No, po przerwie, cześć.
No.
Dobra, ja już wróciłem, tutaj mamy karczmę, wygraliśmy.
Good.
Mamy level drugi. Pozycję 3, 33, 30, nie wiem, jak się wysłowić, przepraszam. 33 800.
Ale słabo, ja jestem 32 071.
No wiesz, jak mnie atakujesz, jak chcesz cheatować. Proszę zobaczyć pierwszą osobę, która by Patka nie pokonała. Widzicie? Proszę Państwa. Tutaj. Taka o.
Robimy kolejną misję. To będzie strasznie pocięty odcinek.
Proszę.
Bardzo.
No niestety. To przynajmniej będzie więcej.
Okej. To ja robię dalej.
Dobra, to będziemy mieli jakoś inaczej cięcie, ale trudno. Ja ogólnie będę miał około 10-minutowe odcinki, a Patka to nie wiem.
To
Jakby chciał. Dobra, ja wracam po przerwie za 2 minutki. Cześć.
ja też. Cześć.
Siemaneczko, już pokonaliśmy cyklopa piaskowego poziom 2. Dostaliśmy sznurek na brzusio i zakładamy go sobie, tylko zobaczmy. A, jest lepszy o jeden pancerz, pamiętajcie, to można uratować. Teraz tak sobie sprzedajemy. Dobrze, kupmy sobie jeszcze sandałki i butki, znaczy się te rękawiczki. Pójdźmy do areny i to może jakiegoś gościa zaatakujemy.
Witam! Nie mogłam wyczuć lepszego momentu, naprawdę.
Okej. No dobrze.
Wybacz.
Możemy to przegrać, proszę Państwa, ale przegramy to. No nie, jednak. No i zobaczmy, jak wysoko, wysoko idziemy w górę, bo tutaj ogólnie się patrzy, jeśli chcecie na przykład kogoś dodać do gildii, na przykład załóżmy sobie, weźmy kogoś, załóżmy tego. Mamy wierzchowiec brak. Załóżmy, jak ktoś jest aktywny, no jak ja, na przykład mam świnię, na przykład Patka, nie wiem, czy ma coś, ale jak nie ma, to na pewno zaraz kupi, a to pomaga, jeszcze w misjach dostaje się więcej kasy.
No właśnie.
Ogólnie zrobimy tak... Ten odcinek będzie miał, myślę, 10 minut, czyli jeszcze 4 minuty. Teraz zrobimy karczmę. Jak będziemy mieli tą gildię, to na tym skończymy nasz odcinek. Więc ja tutaj walczę o różdżkę i my robimy znowu cięcie.
No to na razie będzie cięcie.
Cześć.
Heju.
Dobra, siemaneczko i już uzbieraliśmy 10 monet, znaczy się 11, bo tam jak robiłem karczmę, to sprzedawałem te
A to my już wznawiamy, tak?
no itemy. <laughs> Itemy, które można było sprzedawać, no i uzbierałem tyle. Nazwaliśmy gildię JJPPS. Nie wiem, jak to nazwać, naprawdę. Przepraszam za tę nazwę. Dobrze, zakładamy.
I chwilę to też może wznowię.
Magiczny przycisk.
Okej, to jest part 2 i będziemy zakładać gildię. W sumie Boże, co mi się pomyliło. MP7 będzie zakładał, więc odsyłamy tutaj to.
Okej, dobra. Okej, już se... I wpłać na gildię to ulepszymy sobie ten. No nie, już możemy ulepszyć. No to widzicie. Ogólnie powiem wam, twierdza to ile członków, tylko 10, więc na razie to nie myślę, że będzie aż tak rozbudowana. Skarbiec to premia w złocie, która będzie w karczmie. A tutaj trawer to premia doświadczenia, jak macie napisane. Dołącz, Patko, masz.
Okej, już dołączam.
Ogólnie Patka ma nowy kanał i będziecie widzieli. Tutaj.
Tak, Patka VG.
Tak jest. Dobrze, no to... O, dobra, jesteś to wpłać.
Już płacę.
Ogólnie...
Zajmieliśmy przekazywać złoty grzyby, musisz potwierdzić swój adres e-mail.
No to musi... No to jak potwierdzimy...
To ja tutaj może zrobię cięcie.
Okej, dobra, ja dobiję do 10 minut i już kończymy ten odcinek.
A ja do 3.
No bo Patka będzie miała na party podzielone, ja tutaj będę miał mocniej. Dobra, opis będzie, to załóżmy tam. O, no dobra, tam nie jest ważne, bo tam nie sądzę, żeby ktoś chciał dołączyć. Gdybyście wy chcieli dołączyć, no to chętnie zapraszamy.
Dokładnie tak.
Napisać pod komentarzem nazwę. Gramy na 31 świecie.
Tak.
Tutaj fajna, dobrą różdżkę dostałem. Piąty level już, proszę Państwa. Piąty level.
Nie wiem, co mówić, dlaczego mówię tak.
Dobrze, to jest, to proszę życzyć powodzenia. To jest ostatni na odcinek walka. Teraz ok, pancerz sobie załóżmy i ulepszmy się wytrzymałość.
Ej, ja tego nie mam. Nie mam tego w moim mailu.
No to nie wiem. Dobrze, no to arena, życzcie nam powodzenia na Patryka 990 i idziemy.
Okej. Okej, ja tutaj już wznawiam mój filmik, ponieważ nie mogę tego potwierdzić.
Okej, dobra, to niestety przegraliśmy.
PZ.
Ja ich kończę, mamy 9 minut nagrywania.
Chyba.
No i co, cześć!